Szanowni Państwo, 24 maja będziemy wybierać prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Prezydenta, który przez następne 5 lat będzie reprezentował naszą ojczyznę na arenie międzynarodowej, a także prezydenta, który będzie miał duży wpływ na sytuację w naszym kraju, w naszej ojczyźnie. Prezydenta, od którego będzie zależało, jak będzie się rozwijała nasza gospodarka, od którego będzie zależało w dużej mierze, jak będą rozwijały się stosunki społeczne. Szanowni Państwo, chcę bardzo gorąco zachęcić, abyście Państwo obdarzyli swoim zaufaniem i oddali głos na Andrzeja Dudy. Znam osobiście Andrzeja Dudę i wiem, że to jest człowiek godny naszego zaufania. Człowiek bardzo dobrze wykształcony, prawnik, mający także doświadczenie w pracy w ministerstwie, w kancelarii prezydenta, pracujący w Sejmie jako poseł, a obecnie jako eurodeputowany w Unii Europejskiej. Pozwólcie Państwo, że odczytam Państwu list, który za moim pośrednictwem pan Andrzej Duda, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, kieruje do Państwa. Szanowni Państwo, górnicy, mieszkańcy Górnego Śląska. Śląsk to ziemia wartości, ziemia ludzi wyjątkowych, twardych, niezłomnych. Górniczy trud to nie tylko praca, to również budowanie wspólnoty, solidarności, sprawiedliwości społecznej. Śląsk to jednak nie tylko heroiczna przeszłość i nasza teraźniejszość. Śląsk to przede wszystkim nasza przyszłość. To szansa na odbudowanie narodowego, suwerennego przemysłu. Jednym z filarów polskiego bezpieczeństwa powinna być siła polskiego przemysłu, szczególnie na Śląsku. Żeby tak się jednak stało, konieczne są inwestycje. Proszę, nie wierzcie w obietnice bez pokrycia, wykreowane, nieprawdziwe informacje, które obecna władza tworzy tylko po to, by zachować swoje przywileje. Widzicie to, spotykacie się z tym na co dzień. Na ostatnio ujawnionych przez media nagraniach była wicepremier Elżbieta Bieńkowska, pochodząca ze Śląska, mówi: prawda jest taka, że właściciel, czyli Ministerstwo Gospodarki, generalnie miało całe górnictwo. Przez całe 7 lat były pieniądze, a oni, wiesz, pili, lulki palili, swoich ludzi poobstawiali. Sam wiesz, ile zarabiali. I nagle To zdanie pokazuje, jak obecna władza, Platforma Obywatelska, prezydent Komorowski traktują Śląsk i polskich górników. To cała prawda o tym, czym jest dla nich Śląsk. Drodzy górnicy, ciężar naprawy sytuacji w górnictwie przerzuca się na pracowników. Władza nie szuka systemowych rozwiązań, nie ma odpowiednich inwestycji. Wciąż zamiast skutecznie wykorzystywać potencjał polskiego górnictwa, sprowadzamy węgiel zza wschodniej granicy. Rząd zgodził się na szkodliwe dla Polski warunki polityki klimatycznej, które grożą obniżeniem konkurencyjności gospodarki i górnictwa. Prezydent Bronisław Komorowski nie wspierał was, gdy protestowaliście, gdy upominaliście się o godną pracę, o godne życie dla waszych rodzin. Mieszkańcy Śląska, Śląsk potrzebuje zmiany. Śląsk potrzebuje dobrych i odpowiedzialnych decyzji. Górnicy zaś zasługują na to, by ich praca i codzienny trud były szanowane i doceniane. By w strajkach nie musieli bronić swoich miejsc pracy, swojego bytu. 24 maja 2015 roku proszę o wasz głos, o wasze zaufanie. Dobra zmiana na Śląsku jest możliwa. Nie zmarnujmy tej szansy. Stańmy po stronie nadziei. Jestem człowiekiem, który dotrzymuje słowa, człowiekiem honoru. Nie zawiodę was. Andrzej Duda.